Tym razem to już po tobie, Kamilu. Ha, ha. Moi agenci ciebie zabiją.
I'm Barack Obama. If you do not revoke this war that you'll put it in the ass.
Zabiłeś mojego agenta. A drugi okazał się tchórzem. Jasna dupa, człowieku. Dziękuję ci, Obamo. Gdzie jest Zarazek?
Germ will be here soon. Germ, and Olikabamus. You are as well. Scar and his two agents want to attack on Camilla, but I saved it.
Tak to my. Dobrze, że nic się Kamilowi nie stało. Dobra, chodźcie za mną. Okej, jesteśmy na miejscu, oto nasi wojskowi. Do broni, chłopcy. Tak jest, generale.